Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 na trybie fabularnym. Ja dzisiaj już nie przedłużam wejścia, bo mamy daleką drogę aż na drugi koniec mapy do misji, gdzie będziemy lecieć już, jak to jest taki triatlon z Mary Ann, taką kurczę, aż widać, że jak jest mokro, to mamy dłuższe hamowanie. Z Mary Ann, ja tego pana tutaj o Lambo, ja nie mam czasu, bo ja muszę zdążyć przed nocą do tej misji, ale i tak jest poranek, z tego co wiem, dziewiąta, no prawie 10 rano. Musimy zdążyć przed dniem, przed końcem dnia, bo ta misja nam właśnie się skończy. Już to, już tak nie wiem jak długo nam to już świeci ta misja, ale dlatego my ją dzisiaj dopiero robimy, bo jest prawie poranek, to ja zdążę tam dojechać. Ostatnio jak poleciał na tej mokrej powierzchni. Widać, że jest inaczej się hamuje. Ostatnio rzeczywiście żeśmy Michael zostawili w North Yankton. Dobra, ja już tu zwolnię, bo jeszcze wylecę z zakrętu. North Yankton i go porwali chyba Meksykanie, albo kto, nie wiem kto go tam porwał. No ale tam kolejna misja będzie tutaj już w Los Santos i musimy znowu lecieć tam do North Yankton, ale klimacik tam to szkoda, że tak w Polsce nie ma takiej zimy ładnej. Może u was jest, ale u mnie jest mokro, nie zimowo, tylko mokro, ja nie wykręcę. Uff, ledwo co. Naprawdę widać, jest różnica, jak idziesz po mokrym, a po suchym. Ja to widzę, że wy tego nie widzicie, ale jest dłuższe hamowanie na pewno. I auto się nie brudzi tak przy okazji. Dobra. O, i kolejne barierki zaliczone. Musiały być oczywiście traktor w taką pogodę jeździ też. To chyba w rzeczywistości to raczej nie na pole, bo to by się już utopił. W ogóle jak u mnie była wysoko woda. Było zagrożenie powodziowe, to tam na pewno nie pojechali, bo byłoby problem. Dobra, jeszcze 5 kilometrów. Oczywiście musimy najpierw na autostradę wyjechać, a potem już w rzeczywistości prosta droga. Oj, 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 oj.
Man, only inch.
Ale to auto się ślizga dziwnie w tym deszczu. Dobra, ukochana rzecz, bo nie wiem czy wszystkich graczy GTA, żeby rozwalać te barierki tutaj ładnie. Łop. Pyk, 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 pyk. Jeszcze coś tu jest, nie wiem. Wolę obrócić kamerę, bo wiem, że tu jest zwężenie. Jaki fart. O, tu się już będzie inaczej jeździć. Już jest fajnie sucho. Tutaj fajnie mokro. No już się ślizgam, tylko jak tu wyjechałem. Na pewno jest ulewa, jak to można nazwać. Oj.
Ja już myślałem, że mi... Aha. Nie wiem, coś z tymi moimi wejściami do kompa jest. Bo jeżeli ja wiem, że prawie tak ostatnio było, próbowałem triatlon nagrać, no i mi nagle mikrofon wywaliło, że nie nagrywało. Nie wiem czemu teraz mi nagle słuchawki, nie wiadomo czemu wyrzuciło. Dobra, zrobimy to już, bo już jesteśmy tu w pobliżu.
Are you kidding me?
Chodź tu.
Man, you
Uciekaj.
what's wrong with you, man? Shit, I said it wouldn't be nothing nice.
Dobra, mam go. Jak auto stracimy, to tam pół biedy. Wszyscy nawet na sportowo ubrany. Ała! Ty kurde, co to za antyk? Nie, radio, prawa autorskie! YouTube mnie zabije znowu. No niekiedy te prawa autorskie są, niekiedy nie. Ja nie wiem, od czego to zależy. Może odchodzi od radia, czy jest rozmowa, czy jest ten... Czy jest jakaś muza. Są dwie różne rzeczy oczywiście.
Well, at least it's not completely ruined. Thank you.
<laughs> Okej, ładne pożegnanie, ale i tak Franklin do... Ej, babo! Kurde. Pierzinie. Nie umiesz jeździć, teraz sobie wezmę motor. Jak już tutaj stoi, no kolejne radia. Jak mnie te radia kochają, to po prostu piękne, nie? Kurczę, to na tego koła nie da się dźwignąć, no ale już nic nie poradzimy. Znowu tu wlecę sobie wall ride. Jak to raz tam było chyba w jednym odcinku, jak też jechaliśmy tu. Dobra, ciekawe jak tym się jeździ po deszczu. Ciekawe doświadczenie, na pewno pociągiem no to się na pewno inaczej jeździ. Nie wiem czemu teraz jakoś... Nie wiem, ten komputer mi jakoś teraz laguje, albo coś jest z tymi wejściami, ja nie wiem co jest. Wejścia jakoś są jakoś, nie wiem, przerywane czy co. Bo jakoś mi przed chwilą głos przerywało, nie wiem czemu. Albo coś z tym mikrofonem jest, albo z czymś, nie wiem. Ja oczywiście nie robię tak, bo... Okej, ale i lag był jak nie wiem co. Czy ja mam te włączone chyba, ale miała laga. Co jest z tym komputerem? Mocno mi laguje teraz, muszę powiedzieć, już tak dosyć długo. Nie wiem czemu. Kiedy są lagi jak gram. Nie, z niewiadomych przyczyn. Może dlatego, że też nagrywam. Albo że też się przemieszczam tak szybko w tych pomieszczeniach. Ale już myślałem, że nie rozwali tego płotka. Teraz musimy tylko na plażę najpierw dojechać. Dobra. Czekać zwierzątka. Teraz, żeby tylko nie zginąć.
Ja tak lubię ginąć. Gdzie jest ta Mary Ann? Tu. Dobry.
69, 70, stop
No co jest ze mną?
looking at my ass!
I wasn't looking at your ass.
I know. No one ever does.
A little thin for my taste, but nice. Where you going for a swim?
What do you care? You think I got a fat ass and I only swim because I float easily?
I was just making conversation.
I'm doing a three-way.
A what?
A triathlon.
Sounds like you got way too much time on your hands.
F you! You like a stay-at-home cheerleader, do you? Pathetic.
You know what? F you, bitch. I'll beat you. Come on. I promise.
<laughs> I bet you like to beat women.
I wonder why your ass is single.
Dobra.
Perfect beach start! I got this locked in! Come on!
Przepłyń zatokę.
Shit, you need a vacation or something, lady.
Dobra, już cię robi. Nie wiem, co dzisiaj jest. Może mogłem przedtem, może przeczyścić sobie kompa, no bo mam naprawdę lagi. Ty się zamknij, ty masz bardzo brzydki głos. Ja już mam lepszy. Tylko że na nagraniach tego tak też nie słychać oczywiście.
Are you? For real?
Jak mi jeszcze raz laguje, to się wkurzę.
I'm not even feeling it!
Chyba przestanę nagrywać i przeczyszczę kompa.
Man, I really ain't dressed for this shit.
Jak mi jeszcze raz lagnie. No i tak już się... Ja już i tak ciebie lepiej ubrałem. Kurde, znowu ten shift mi się robi, jak na tym triatlonie najdłuższym. Się nie bój, ja już zrobię najdłuższy triatlon w GTA, to się nie bój, że ja to nie dam rady. Spokojnie, ja to rano jak
Damn, that's cold.
Don't be a baby!
zimno.
Mommy's not here!
No.
I'm your mama now!
Kurde, ja już tyle tych triatlonów zrobię, że na spokojnie.
What are you doing, Mary Ann?
Dobra, caps lock i jedziesz.
Focus! Focus!
No, zamknij się, ty nie umiesz jeździć na rowerze.
T1 baby! Here we go!
Ja na pewno umiem pływać, ale no... Pływać umiem, ale na pewno nie szybko. Kraulem nie umiem. Tak szybko. Oczywiście. Dobra, ta jest daleko w tyle, a ona niby wszystko umie, tak? Franklin jest oczywiście lepiej umięśniony. Może nie widać tego, ale ma oczywiście troszeczkę masy, bo jak nie macie masy, no to też troszeczkę nie za bardzo. Ja też mam troszeczkę masę. Dobrze, że nie mam kamerki, to jeszcze mnie nie widzieliście nigdy. Tak myślę.
Watch the damn road.
Dobra. Teraz będzie fajny skok. Jedziesz. Pyk. Okej. Okay. Co to jest? Jak to się znowu nazywa? Olfart. Gołąb, o. Został mi na tym. Da radę. Ała.
Time to lay down some What? Are you with me?
Jesteś ze mną?
I said, are you with me?
Tak.
Nah, I am 100% not with you.
No. Trzeba się skoncentrować na wysiłku, a nie takie głupoty, co ona robi.
And now the hammer comes down. This is a disaster. I should have had an energy bar.
Biegnij. Biegnij dłuższy. Biegnij. Aha, wzdłuż trasy, myślę, że dłuższą. Ja tak niekiedy mam w czytaniu. Się zacinam. Tablica daleko. My już z przodu. Dobra, dajesz, dajesz, dajesz. Franklin. Będziemy na razie skręcać. Okej, teraz musimy skręcić. I na plażę powoli. A tu jest checkpoint, nie zauważyłem go. Patrzcie, gdzie ona jest. Wstyd!
Have you seen a dog anywhere?
Czy gdzie ona jest? O nie.
Yeah, it went down the beach, I think.
Dobra, no i meta. Teraz z tyłu.
Great, you won! Aren't you gonna gloat?
Look, we both survived. These things are about taking part, not winning, right?
No, it is always about winning. All right, I gotta keep going. I'm a loser. Fat, unmarried, career-driven loser.
Hey, girl, you better chill the fuck out.
Go to hell!
Mary Ann jest porąbana. U każdego jest ta misja. Czempion jest zaliczony. A ty tam trochę może masy narób sobie, będzie lepiej. Ciekawe, czy ja do niej teraz zadzwonię. Mary Ann. Zajęte, dobra. Teraz mam zaplanowane misję Trevorem poboczną. Oczywiście, bo dzisiaj mi się nie chce fabularnych robić. O nie, gdzie on znowu siedzi. Znowu będą prawa autorskie chyba. A nie, jednak nie, dobra.
Douchebag!
O nie! Trevor głupi! Jak ty się ubrałeś? Aby widać wszystkie tatuaże, które ma. Już mogę? No. Fajne, co? Dobra, ja się może idę przebrać, bo to tak trochę nie pasuje. Znowu muzyka, ja wiem, że jest muzyka, czekajcie, może od innej strony pójdę.
Patricia! Mrs. Madrazo!
Trevor, oh, I miss you.
Tęskni za wszystkimi chłopcami.
All you boys.
Miss you too. I can't speak for the other boys.
You're such good friends.
It's a bit more complicated than that. Actually, Michael and I, not speaking.
Old friendships cannot be replaced.
Hey, how are you? Is Martin looking after you?
He's here. I've got to go.
Dobra. Szybko. Nie mogę tu wejść. Gdzie tu jest w ogóle to wejście?
A tu chyba jest to wejście. Bo tu było wejście przecież do tej chałupy tu. No tu to jest, dobra. Ja się mogę przebrać. Zapisać. Mogę się gdzieś przebrać? Bo bym nie chciał może tak łazić. Jest tu gdzieś interakcja. No i dalej. No idź. Nie mogę, nie można się przebrać. Dobra, no to nic nie zrobimy. Nie jest tu przebieralnia. Dobra, dalej tylko. O nie, znowu ta muzyka, no będą prawa autorskie. Bo ta muzyka jest niedobra. Jakie stroje pierwsze, lepsze. O, ta kurtka. Idealny strój, ja muszę stąd zmykać, bo mnie YouTube zabije. Tak? Prawa autorskie. Pamiętajcie też jedną rzecz, za niedługo też będzie GTA Online i będzie też odcinek stworzenia postaci i nigdy nie będzie na wyścigach, no, nie będzie muzyczki. Żadnej, nawet za radia. No bo będą prawa. Okej, dawaj mi jakieś auto z ulicy lepsze, szybsze. Na pewno. Gdzie jest ta misja? Najpierw tu. Znowu na drugim końcu miasta. No ale musimy gdzieś się trochę pojeździć, żeby do tych misji dojechać. Dobry. Panazie. Dzięki. Dzięki za auto i muzyczka wypadł. Czekajcie, w złą stronę jadę. Dobra, już jedziemy teraz w dobrą. Dobry. Jedziemy z tym koksem. Dobra. Na autostradę, okej. Gdzie my to jedziemy? Aha, tutaj, tak. Okej. To chyba się tego nie spodziewałem. Dobra, tutaj tak. Żeby tu nie wylecieć przez tą dziurę. Dobra, tu. Gazu. Dajemy. No nie. Ja tego nie rozumiem, jak my jesteśmy na autostradzie, to nam się tamta misja wyświetla. Ja tego nie rozumiem, dobra. To nie moje auto, można wypadki robić, dobrze, po barierkach. Oj, o, jeszcze lepiej, ktoś ma tyłek rozwalony. A jakiś motocyklista też umarł. Nie wiedziałem, no. Dobra.
Lucky miss!
Gazu. Ciekawe, co to będą za dziwacy, O, ale przyrąbałem. No przepraszam bardzo, no ale ja taki kierowca, no. Gościu chce coś klepać, tak? Dobra, chodź tu. Chodź na klepę. Chodź na klepę. Cię wyjaśnię zaraz. No. Teraz się przestraszysz, chodź tu.
Pyk. Pyk. No. Policja mnie goni, no ja was zabiję chyba. O, okej. Jak chcesz się klepać, to ci też przywalę. Pyk, pyk. No. Nie strzelasz do mnie. Dobrze, mam kamizelkę kuloodporną. Dobra, już mnie nie ma. O nie, oni tam wyjadą. Dobra, przejechałem tym autem jednak. Czy też... O nie, misji nie mam. Muszę poczekać chwilę. Dawaj to auto. Muszę trochę czasu mieć na tą ucieczkę.
I gotta get my eyes checked.
Jakby mi się... Kurde. Dups.
Good Lord above.
Kolejny gościu. Kurde, policja. Już nie ma policji. Dobra, chodź tu. Ci przywalę. O. Na dwa hity. Brawo. Nie umiecie się bronić. A ja się z ochroniarzem, który miał broń, ochroniłem. Tylko z pięści. Gdybym chciał, to bym wyciągnął broń, ale nie wyciągłem. Dobrze. A nie, bo będziemy chałupę spalać.
You want to see how the other half live?
Dobra.
Hey, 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 hey.
No idź. No idź.
What do you think? Nice house, isn't it? You like it? I'm selling it. You want to buy it?
Okej.
I'm downsizing.
No, I'm good.
I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful.
I'm not sure about that.
How about you like beautiful things, though, don't you?
Sure.
Well, I just happen to know the most beautiful woman. You want a bouncy, bouncy. Josh. Josh Bernstein. Yeah. <laughs> I'm the Josh Bernstein.
Yeah, I never heard of you.
Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket. I'll get to that.
Where's the chick?
I'll get to that. See, it's not really money that I'm after here. It's a little something more awkward than that. Now, Lenny Avery. <laughs> He was my best friend. And now he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs?
Sounds easy.
She's worth it, man. I love you.
Okej, ja wiem, co tu będzie, bo ty chyba tą chałupę spalimy z tego, co kojarzę, ale to już coś trochę.
Lenny Avery.
Teraz tak. Ja sprawdzę, ile mamy na czasie. I zaraz ile mamy. O, moje oświetlenie w chałupie mi się rozwaliło. Mamy 20 minut, to zróbmy tak, bo tu musimy tablicę rozwalić. To zróbmy tak, 5. Tak, z 5 na oko. To wysyłaj mi, bo musi nam wysłać. Znajdź i zniszcz wszystkie znaki na sprzedaż, ale to rozmieszczone na północy części miasta. No właśnie, dawaj mi no to kaj to on mał. Ten gościu. Nie łącz mi się. Gdzie są SMS-y? To. Pyk. Gdzie on mał? Te chałupy. Gdzie on tu jest? A, tu. Okej, kojarzę, gdzie to jest. I tam mamy zaraz dwie chałupy. Gdzie my w ogóle teraz jesteśmy na mapie? Dobra, no to zróbmy tak. Jeszcze raz SMS-y. Na kolejnym odcinku to skończymy, bo później to o tym zapomnimy, ja wiem, jak to jest. To teraz jesteśmy tu, to teraz będzie ta chałupa. I później tam, dobrze, wiem gdzie. Jeszcze raz. Dawaj mi, to jest tu. To jest ta chałupa. Najprawdopodobniej, tylko nie wiem, skąd jest wejście i to jest najgorzej. Dobra, szybko jedziemy i zniszczymy tę tablicę. Ja wiem, a tak po prostu zniszczymy i tyle. Dobra. Bo pamiętajcie, że później to nie znika, to trzeba wszystko na bieżąco w rzeczywistości robić. Gdzie jest ta tablica? To jest pytanie, gdzie jest ta tablica, bo ja nie wiem. Czy to jest od innej strony. Policaj, jedź się. Dobra. Czemu ta co jest? Czemu ta ciężarówka tutaj się zbugowała? Nie wiem. Bo to jest inna chałupa w ogóle, nie wiem. Czekajcie, bo to było przy tym wjeździe tutaj, tak? Dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. O, mam to. Dobra, mamy ten znak. Tak. Zaliczono. Znak został zaliczony i teraz mamy tu gdzieś. Tak? Teraz sprawdzę. Gdzie to było dokładnie? Tak, tak, tak. Tu jest ten przejazd, tu jest taka droga, chyba. Musimy to zapamiętać i to jest tu. To jest tu? Przepatrzę. Jeszcze raz muszę spojrzeć, bo nie umiem zapamiętać tego miejsca. Tak? Tak, to będzie gdzieś tam w tym miejscu, tak na oko. Ale zawinęliśmy dupką i w taksówkę, no. Ja ci zaraz broń pokażę, to będziesz miał. O, do kina jedziemy.
Jedziemy do kina. A filmy są nudne. Jakby to było przynajmniej zrozumiałe po polsku, a tam nie jest wszystko po angielsku oczywiście. I teraz gdzieś ta chałupa tutaj jest, tylko nie wiem gdzie. Tu jest jeden sklep przy okazji. Teraz tak, tu jest gdzieś jakaś chałupa do sprzedania. To gdzieś tu było? Najpierw zobaczymy tu. O. Tu chyba nic nie będzie do sprzedania, bo to już widać, że to chyba nie jest od niego. Teraz sprawdzimy tu.
Miss me!
To chyba wygląda, jakby to było tu. Jakby w tym rejonie. Czekajcie, jeszcze raz dobry test.
I think I made a wrong.
Bo ja się zgubię. Pyk. Link, wchodzimy. Okej, tu jest takie zawijasy. Tu jest tak. Okej. Ja nie wiem, gdzie to jest. Czekajcie, ja bym tu chyba potrzebował zaraz prawdziwą mapę. Kopię, bo ja nie umiem tego znaleźć. Gdzie to jest? Przecież tu takiego czegoś nie ma. Patrzcie, tu jest takie coś. Tak jakby T odwrócone. A na mapie? To jakby to było. Dlatego nie było. Jestem teraz trochę zdziwiony. Ale z tego co widziałem, to tu jest kolejna, dlatego podjedziemy tam, potem spróbujemy tutaj to jakoś rozgryźć.
You only have yourself to blame.
Ożeż ty, ale zjechał. Ale poleciał znając życie. Dobra, gdzie są mamy tabliczka? Tu chyba, tak. Pyk. Dwa. Teraz tylko musimy znaleźć tą chałupę. Która tutaj jest? Ja nie wiem. Musimy patrzeć na znak. Dup. Okej. Okay. Gdzie my tutaj mamy jakiś... O, tu! Mam to. Broń. Ja tego autem nie rozjadę. No. I teraz musimy trochę przemieścić się. Dobra, pokaż mi no, gdzie to ty kolejny jest. Pyk. Mamy 3, a 5 ma być. To już śpieszę się, żeby was nie zanudzać. Dobra, weźmiemy tą chałupę. Ona jest tu w tym miejscu, tu jest takie jakby zapętlenie i taka droga odchodząca. Proszę, mamy to. To będzie ta chałupa.
Tam jedziemy jako czwarte zniszczenie. A w kolejnym, może tak pod koniec, jeżeli to kogoś interesuje, gdzie one są dokładnie, bo tak może być. No to może sobie obejrzeć na kilka odcinków, bo albo zróbmy tak, jeżeli będzie czas, no to w każdym odcinku 5 takich zniszczeń, bo to trochę będzie trwało. Jakbym mógł zrobić... Ale przywalił. Jakbym mógł zrobić live'a, to bym zrobił z tego live'a, ale nie umiem. Bo net mi oczywiście nie pozwoli, bo jest za słaby, żeby zrobić live'a. Dobra, zawijas. Teraz tu. Tu chałupa. Tu będzie wjazd. Nie! Gdzie jest do tej chałupy w ogóle wjazd? Do tej tutaj, co jest przed nami. Gdzie tu jest wjazd? Tu. Mam to. Broń, dobra, pistolet wezmę. Proszę. Już nie ma. I ostatnia tablica.
Start for fuck's sake!
Nie wkurzaj się, Trevor, mamy czas. Okej, gdzie jest kolejna? Tutaj. To. To jest chyba naprzeciwko tego. A nie, to nie jest ten. To nie jest plac golfowy. Okej. Nad placem golfowym. Okej. Tutaj. Która jest z tych chałup? Okej. To zobaczymy, która teraz to jest chałupa. Okej. Pyk. Pyk. No i teraz zobacz, musimy znaleźć tą chałupę ostatnią na dzisiaj. Bo ich jest chyba 20 czy ile ich było, bo teraz nie wiem. Mam już ją szybciutko. Pyk. 15, no to by tak na 3 odcinki były. Ale proszę Państwa, dzisiaj już kończymy. Miało być 5, jest 5, nie wiem, chyba jest 25, 25 na czasie, nie wiem, bo nie patrzę. No to dzisiaj na tyle, może jeszcze sobie Infernusa na kolejny raz zajumiemy. Ej, przepraszam bardzo, ja chcę to auto. Dziękuję. Dawaj to. Dziękuję pani. Moje to jest teraz. Nie muza. Dobra, no to tu kończymy. Ja może nie zapisuję grę, bo jakby było trzeba powtórzyć, to później mam gdzie. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.